Hej, hej kochani, pozdrawiam Was bardzo gorąco. Dziś Olsztyn i znajduje się nieopodal budynku, który został oddany do użytku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Pełnił funkcję aresztu. Wcześniej taką funkcję aresztu pełniła Wysoka Brama od tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Moi drodzy, do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w tym areszcie przebywali polscy działacze polityczni, niepodległościowi, oświatowi. Po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, e, budynek służył jako areszt na potrzeby N K W D oraz Urzędu Bezpieczeństwa. Później oraz do chwili obecnej jest to areszt śledczy Służby Więziennej w Olsztynie. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was bardzo ciepło. Hej!